A, gdzie ja jestem? O, gaenali! Gaenali! Co się dzieje?
Patrz, oglądam ryby.
Gdzie mnie zno... A, jakaś taka płaska jesteś.
A, przepraszam bardzo, wypraszam sobie, gdzie ja jestem niby płaska, ha?
Znaczy, nie, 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 nie o to chodzi, nie o to chodzi. Jesteś taka z koloru płaska, masz takie płaskie kolory w ogóle i...
To przepraszam bardzo, czy pan siebie widział w swoim własnym odbiciu tutaj może w wodzie?
A... Chwila. Że... O nie, ja też jestem płaski!
No bardzo jesteś płaski, tak samo jesteś płaski jak ja, jeżeli ja jestem płaska, przepraszam bardzo.
E, cały świat jest płaski. Chwila. Co znowu zrobiłaś? Tłumacz się.
Ja, oczywiście, zawsze to jest moja wina, to ty sobie siedziałeś i spałeś nie wiadomo ile i sobie o czym ten śniłeś, ha?
Co jest?
Ha? O jakimś dobrym, wspaniałym domku? Nie, mój drogi.
Czemu znowu jesteśmy zamknięci w butelce? Ja pamiętam, ja pamiętam, już kiedyś byliśmy zamknięci w butelce i...
I to niby była moja wina?
I niby, i co nam z tego wyszło dobrego? Nic nam z tego dobrego nie wyszło teraz, przynajmniej jest większa butelka, więc... Um...
I jest bardzo wszystko płaskie, więc to jest płaska butelka? Może w ogóle taka być?
E, o, skrzynka, no właśnie. Przede wszystkim zacznijmy od skrzynek. Proszę bardzo. E, mamy tutaj jakieś instrukcje, więc może nam coś tutaj one powiedzą. Um, doczytałem.
Hmm.
E, w tej książce było napisane, że możemy robić teleporty z shulkerów i w, na każdej, e, w każdym tym takim e, słoiczku jest ukryta gąbka.
Korku? A, go-, gąbka? To, po, to poczekaj, w takim razie...
Gąbka. Można się... Może trzeba się wyszorować dokładnie, wtedy będziemy mieli kolory poprzednie. O, to jest, to jest doskonały pomysł, to jest doskonały pomysł.
Wiesz co, mnie bardziej martwi to, że... Czy mamy stworzyć tego shulkera? Co mamy z tym shulkerem zrobić? Tutaj...
Chyba mamy go znaleźć. Dobra, czekaj. Wejdźmy może najpierw tutaj do środka.
A, dlaczego?
Bo tu jest jakaś... O.
Wow! Wejdź do środka, gdzie nie ma niczego. Gratulacje!
Czyli czeka nas typowy Minecraft. Proszę bardzo. Kopiemy drewno, kopiemy drewno, kopiemy drewno, kopiemy drewno.
Możemy się dalej patrzeć na ryby. <gasps> Ryby! Patrz! Patrz! Wi- A...
Ym, oczywiście. Z wykopanego drewna, proszę bardzo. E, czoklet bawi i...
Słuchaj.
Czemu rozbijasz szkło?
Ponieważ...
Chcesz się pokaleczyć?
Kurczę, no weź no!
Chcesz mnie pokaleczyć? Proszę mnie dotykać, proszę mnie, proszę mnie tutaj...
Nie, nie! Nie! Chciałam tylko i wyłącznie powiedzieć, że jak znowu zaczniesz śpiewać, tutaj już jest dla ciebie dziura. Ja nie chcę nic mówić, ale naprawdę można wypaść z okna i...
Spróbuj mnie przepchnąć tam. Spróbuj mnie przepchnąć przez tą dziurę. Uwaga, uwaga, kopię...
A no jeżeli masz być płaski, no to przepraszam bardzo, dasz radę tam stamtąd wejść.
Kopię ważne rzeczy w tym momencie. Potrzebujemy tak, potrzebujemy węgla, potrzebujemy troszeczkę... E...
Co tu jest?
O! Patrz, darmowe...
Dziura!
Darmowe okno.
A, no w sumie, poczekaj, a mogę je zniszczyć, żebyś...
Nie, nie, bo to... to rozbicie szkła grozi niebezpieczeństwem wypadku z okna, a ja sobie nie mogę pozwolić. W ogóle, czy ty słyszysz te potwory?
Tak, słyszę, w ogóle cały czas coś mlaszcze, jakby jadł zupę i to do, do, do tego z makaronem.
Wiesz co, tam trzeba zaraz chyba pójść, tylko przydałyby nam się jakieś miecze najpierw, czy coś.
A czy... Mogę ja? Mogę ja?
Chcesz tam pójść?
Mogę... Nie, mogę ja w Minecrafta? Ja po prostu, po prostu zrobię dziurę w ziemi i będę robić do niej schodki.
A, myślałem, że zrobisz dziurę w ziemi i się w niej schowasz i będziesz tam się ukrywała do końca świata.
Tak też może być, ale poczekaj, ja się chyba dokopuję. Dokopuję się chyba do tych pająków mlaszczących okropnych.
A ty już kopiesz? Poczekaj, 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 nie mamy żadnego nawet mieczyka ani nic.
A to, to co z tego? Jak mnie zabije, to będę martwa.
E, e, no to wtedy, wiesz, że tu się nie pojawisz, bo nie ma tutaj e, jakby tego.
Spawnera?
E, łóżka nie ma.
Łóżka! <gasps> Oj, oj, oj.
Więc ja, ja tobie nie radzę ginąć w tym momencie, bo to nam troszeczkę tutaj ten, wiesz, tak troszkę no.
O. Ale wiesz, ktoś zawsze musi zginąć pierwszy i wolałabym, żeby to była ja.
Ja bym wolał, żeby, żeby jednak nikt nie ginął.
Znalazłam wungiel! Znalazłam wungiel!
Moglibyśmy, moglibyśmy robić one tra...
Halo, halo, halo!
E,
Wungiel! Chodź tutaj, wungiel jest.
ale po co kopiesz tutaj, jak masz tutaj przecież już głęb-, dużo głębszy punkt odniesienia?
Ponieważ to jest moja dziura.
O, czemu ja sobie kilofa nie zrobiłem w sumie? Muszę sobie zrobić kilof. Okej, jest kilof i... E, gdzie ty się tam...
Wungiel tu jest! Przecież mówiłam ci, żebyś przyszedł.
Dobra, ja tutaj kopię się na wprost.
A czemu, jak tam jest wungiel? Czemu?
Jest iron!
Nie chcesz mojego wungla? Dlaczego mój wungiel jest gorszy od twojego? Hmm?
A ja, ja mam dużo węgla, ja mam piętnaście. Na razie go nie wykorzystuję.
Ale tam jest jeszcze więcej! Tam jest jeszcze więcej, byś miał dużo wungla, byś tam mógł rozpalać w tym, w piekarniku na przykład, żebyśmy mogli sobie robić wspaniałe em, filety z ryby. Tak by mogło być.
Filety z ryby.
Tak.
Czy ty wie, zdajesz sobie sprawę, że ty łowisz w kałuży o wielkości ile? Czterech klocków wody? Ja nie wiem.
O, znalazł się burżuj, znalazł się bogacz, proszę bardzo, co?
Ja nie wiem, czy to jest...
Ty pewnie masz jakiś basen pod domem, tak? To chcesz mi powiedzieć? Co jest gorszego w mojej kałuży?
E... Proszę być cicho. Ja nasłuchuję. Gdzieś przed nami?
Tutaj.
O tu w bok? Gdzieś... O, kolejny iron.
Jakby... Może one są ukryte w drzewie?
Poczekaj, ja tutaj zrobię na razie sobie pochodnie.
Może one są ukryte w drzewie?
Gdzieś tu przed nami.
Um, ja chcę powiedzieć, że nie były ukryte w drzewie.
Tu?
Tak, tylko rzucam taki pomysł.
E, że co, że potwory?
Tak.
O, jestem już na dnie, poczekaj. O, jest! Mam! Mam?
Potw- Masz tego, tego?
E, mam jak... No, mamy Mossy Stone.
Mlaszczącego? E. Pytam się, czy tego mlaszczącego w końcu wyciągnąłeś.
A... Pyk? Mam, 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 mam! Chodź, zobacz!
Bigo!
Mamy mob...
Bigo!
Mamy mob spawner normalnie, one się tutaj nie mogą, do, nie mogą się do nas dostać.
Juuu.
To teraz tak.
Um.
Bum, bum, bum. Proszę bardzo. Proszę bardzo, wy tu się nie przeciśniecie. Pyk. E, halo. Pa, po, potwory, proszę się tutaj nie pojawiać na razie i mnie nie bić. Pyk. Jeden, drugi. Come on.
Czy naciskałeś wszystkie guziki, które tutaj są?
Come on. Eee, nie. To są kamienie, a nie guziki.
To w takim razie... Nie, to są może guziki. Ja zrobię, wiesz, na pewno...
Czy one się zbugowały?
E, guziki?
One się zbugowały w czymś.
Powiem ci tak, guziki się chyba zbugowały, ponieważ jak je naciskam, to żadne tajemne przejście się nie otwiera, więc uważam, że są zepsute.
A... One są jak nic... Jak one się w ogóle... Czemuś te pająki tak ruszają? Widziałaś to?
Nie.
One mają kły! Chodź zobacz, chodź zobacz, chodź zobacz.
Uuu, kły? Dlaczego chciałabym zobaczyć kły? No to poczekaj, idę zaraz do ciebie.
To nie są zwykłe pająki.
To może są jakieś, nie wiem, tajemne pająki z tajemnej wyspy.
E, I w ogóle są zbugowane, więc to mamy chyba o tyle dobrze, ale...
Ale ty się, Ale ty się dziabłeś, to...
Patrz, patrz, widzisz?
Eee, obrzydliwe.
One tak robią tymi kłami, takie pip, pip, pip.
O, to w takim razie jak one robią tymi kłami.
Proszę bardzo. I patrz, jak się je zabija, to one tak się przewracają na plecy, tak jak pająki.
Mhm, mhm, mhm. Słucham cię, mów, da mów dalej do mnie.
E, co tu było? Co tu było?
E, nic.
Czy było tu coś ważnego?
Nie.
Czy ty mi właśnie ukradłaś jakieś diamenty?
Dlaczego bym to zrobiła? Nigdy bym tak nie zrobiła.
No nie wiem, co, co tam było? Proszę, proszę, powiedz, proszę, pochwal się.
No tylko trochę brudu na przykład, takiego kurzu, em, jedna noga, ktoś zjadł tam kurczaka pieczonego i zostawił. Em, nie było tam jeszcze na przykład e, płyta e, Justina Biebera, ale ja nie wiem, czy chcesz tego słuchać.
A to nie, to płyty, płyty tak średnio, ale trzeba będzie...
Więc no, ja nie wiem. A i jeszcze proszę cię, pana, było coś takiego, że jak masz zbroja dla konia, to było, to było takie coś.
E, no to to dobrze, to dobrze. Chyba że coś jeszcze ukrywasz?
E, Iron ukrywam.
Chyba że coś ukry... ukrywasz.
Iron ukrywam.
Ukrywasz coś?
Iron ukrywam. Iron ukryłam.
A, a to nie, to ja Iron mam, to ja...
No to wszystko w takim razie. Czekaj, a tak w ogóle jeszcze nie porozmawialiśmy, na jaką chcemy pójść dalej butelkę. Przecież na jakąś wyspę.
Hmm.
Em, tutaj widzę, że jest po prostu typowa piaskowa. Tutaj jest, em, no, zwykła wioska. Tutaj em, coś się wydarzyło.
E, czekaj, co ja robię? Ja miałem, miałem zrobić pochodnie, proszę bardzo. Pochodnie, o!
Tu jest jakaś taka chyba z krówkami, a dalej jest akwarium. A tam to ja w ogóle nie wiem, co tam jest, wiesz? To w ogóle jest taka ciemna.
Poczekaj, ja muszę się, ja się muszę przyjrzeć, ja mam...
No tam popatrz na tą ciemną.
Muszę moje sokole oko wytężyć, uwaga.
Czy to jest może Nether?
Tam jest woda. Tam jest jakaś skalna.
Eee... Nie, tam jest... To jest ten nowy biom, to jest ten nowy biom.
O tak, to jest Lush Cave. No tak, bo jesteśmy na Minecrafcie jeden osiemnaście dwa, super.
E...
E, tutaj jest dżungla, las.
No tak, ale słuchaj, a gdzie Nether? Gdzie Nether to po pierwsze i tak samo gdzie End Portal to po drugie.
Tam są kwiatki i moby.
Um, przepraszam, czy...
W tą stronę. O, tu jest twierdza, tu jest twierdza.
Czy są... E, gdzie jest twierdza?
Ta taka mm, piaseczna, <laughs> piaseczna.
No piaseczna, ale... No, ale nie ma cały czas tego, wiesz, tego do endu, ani nie ma netheru, jakby takie straszne, powiem ci,
Jest jedna, która się, zobacz, wylała. Jedna jest przewrócona butelka. Ja myślę, że tam coś może być.
może tak być.
Chyba że są jeszcze jakieś butelki na przykład w niebie.
A niebiańska butelka?
O! Ej, mogą być na przykład na górze albo w...
Chodzi ci o to? Że co, że woda święta?
Chwila!
Co?
Czy w korkach nie ma czegoś ukrytego?
A no przecież mieliśmy tego szukera znaleźć, to to wiesz.
Albo czy nie ma przypadkiem pod drzewem czegoś?
Ja patrzyłam w drzewie i tam nic nie było.
Patrzyłaś?
No, no i tam nic nie ma.
I nie ma?
Nie, nie ma nic. Słuchaj, mi się wydaje, że taki musi być plan.
Skarbu żadnego?
Y, albo po prostu ogarniemy sobie tutaj i przekopiemy całą tą, tę wysepkę i gdzieś się udamy, albo po prostu olewamy tę...
Ja to bym...
Rybo! Rybo, nie możesz tak!
<laughs>
O, proszę bardzo, wracając, no, że my mamy się teleportować tam, czy po prostu możemy się sobie tam zrobić taki most, wiesz, jak, um, no.
Ja to bym... Ja to... No można, ale ja bym sobie jakiś domek zrobił.
A po co ci domek?
Ja to bym osiadł.
A po co to?
Osiadłbym jak ten, jak statek na mieliźnie i bym sobie hodował ryb, ryby.
A po co to? Przecież powiedziałeś, że nie lubisz tych ryb. To były, to miało być moje ryby.
Ale ja bym sobie hodował lepsze ryby.
A jakie to są lepsze ryby? Przepraszam bardzo.
Łososie. Ty, ty masz szprotki, a ja bym sobie łososia chciał. Czy w tym drzewie coś jest?
Nie, ja mam sumy.
Chwila, czy są tutaj advancementy? Oczywiście, że są advancementy. Moja droga, mamy tutaj do zrobienia... E, aha, mamy jeden advancement. Musimy mieć e, wszystkie pięćdziesiąt jeden e, sponges, czyli nasz cel w tej serii to jest pięćdziesiąt jeden e, gąbek.
Mhm, mhm. pięćdziesiąt jeden?
pięćdziesiąt jeden... Gdzieś tu jest pięćdziesiąt jeden gąbek. Ja nie wiem, bo w tym momencie my tutaj ani jednej nie mamy.
Czekaj, czy to jest jakiś challenge od, od SpongeBoba? Bo naprawdę ja mam pewne...
A byłoby możliwe...
Na...
O właśnie, poczekaj.
E, wiesz co, ja tylko ci mówię, że proszę tutaj oddawać wszystkie rzeczy do ekwipunku.
Um,
Proszę oddawać wszystkie rzeczy do ekwipunku.
co to, co, co, co to było?
Przepraszam bardzo.
Co to się wydarzyło?
No dziura jest, no.
Idę na dół, przekopię cały dół e, tego, ca, cały dół tej, e, tego słoika.
No. Tam jest wungiel, tam jest wungiel, tam są potrzebne rzeczy, ja znalazłam dla mnie.
I gdzieś tutaj...
Podatki, słuchaj, po-, powinieneś płacić, słyszysz mnie?
Jakie podatki od czego niby?
Od znalezienia wungla, przepraszam bardzo, w Polsce się takie płaci podatki, że jak ktoś znajdzie wungiel i go oddaje, to się płaci podatki, więc ja propo-, ja proponuję, że od mojego znalezionego wungla będziesz mi płacił podatki.
Pierwsze słyszę.
Em, ja proponuję na przykład jeden całus dziennie. Już zepsułeś.
E, nie, znalazłem diamenty.
A po co ci diamenty przecież tutaj? Gąbek szukamy!
No, szukamy gąbek, ale mam też...
Gąbek szukamy tylko i wyłącznie!
Mam też diamenty, nie chcesz... Mam gąbkę!
Słuchaj! O, o, pokaż, pokaż, jak ona wygląda.
Proszę bardzo.
Jak ona wygląda?
Uwaga, trzymam w ręce gąbkę i ty musisz też, też ją chyba trzymać, bo to chodzi, że trzeba wszystkie trzymać w ręce, więc...
A, no to mi daj.
O! Możemy zrobić domek z gąbek.
A, no.
Zrobimy taką wielką ścianę z gąbek, będziemy wtedy mogli liczyć, ile gąbek mamy.
Ale po co? Daj, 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 daj mi gąbkę.
Proszę bardzo, trzymaj, trzymaj, trzymaj w ręce, trzymaj w ręce. Trzymasz?
Wow! Mię-, mięciutka gąbeczka, taka wspaniała.
Trzymasz? Taka gąbkowa, nie? Taka, taka szuruburu można nią robić, nie?
Tak, tak, tak.
Taka... Mm.
Przepraszam bardzo, mówisz, jakbyś wiedział, jak jej używać. Przepraszam pana bardzo.
Ja bardzo dobrze wiem, jak się używa gąbek.
Tak?
Myję mój samochód bardzo często.
Prove it! Tyle, tyle mam pytań.
<laughs> Okej, Pie- piecyk, uwaga, proszę bardzo, piecyk i przepalam. Muszę sobie kilof troszeczkę lepszy zrobić.
A ja rozwalam drzewo, dobra?
E, całe?
Tak. To jest teraz...
E, e, nie żeby coś, ale...
<gasps> Ciemno. Co?
Proszę.
Nie ja rączką!
Ale będzie ci szybciej.
Ja rączką nie będę... Nie, bo ja się wstydzę, to jest to twoje, twoje narzędzie, ja jeszcze zepsuję i tyle z tego będzie. Także ty sobie miej tego siekierkę, a ja to wszystko ręcznie będę robić.
Jak uważasz? Ja sobie chętnie tutaj kilofem po, pociacham.
Poczekaj, jeszcze jedna kwestia. Jeżeli tutaj ma być pięćdziesiąt jeden gąbek, pięćdziesiąt jeden, to przypuszczam, że na je-, w jednej butelce jest więcej niż jedna, to po pierwsze.
Tak? Ja myślę, że tych butelek jest więcej, wiesz?
Ale nie byłoby pięćdziesiąt butelek przecież chyba. Czy może byłoby? Ja nie wiem.
A może?
Nie mam zielonego pojęcia.
Dlatego ja kopię cały czas tutaj po dnie i zobaczymy, co tutaj się jeszcze dalej znajdzie.
Ja to chcę tylko i wyłącznie powiedzieć, że czy to jest jakaś metafora, czy to jest jakiś żart, jakiś mem, że, ma, że szukamy gąbek w butelce?
Wiesz, jak statek w butelce?
A
Czy, wie, wiesz, o co chodzi?
może troszeczkę, chociaż wiesz co? E, mam taką podpowiedź. Wydaje mi się, że dookoła, e, dookoła gąbek jest granit, więc jak wykopiesz gdzieś granit, zobaczysz, że gdzieś jest granit, to bardzo możliwe, że to będzie tam właśnie gąbka.
Co? A, okej, dobra, rozumiem. Słuchaj, wiesz co, ja tutaj się zajmę...
O, redstone!
Po...
Nie wiem po co, ale jakbyśmy potrzebowali, to jest.
Nie wiem, ja będę rozkopywać całą wyspę teraz, wiesz, cały dirt i w ogóle.
No ja dokładnie to robię na dole, więc się pewnie spotkamy gdzieś. O, coś tutaj mam. Znalazłem kolejny granit.
A gąbkę?
Czy obok tego granitu jest gąbka, czy to był, przy... to był przypadek?
A, okej, czyli w takim razie twoja wielka teoria spiskowa. Olgo, moja droga partnerko, jeżeli znajdziesz granit, to odszukasz również gąbkę, moja droga.
Ale mam... Ale mam kolejne diaksy, więc mamy tych...
A po co ci diaksy? Po co ci diaksy?
W sumie to je wykopię sobie.
W tej, tutaj, na tym świecie, to przepraszam bardzo, jest...
Proszę bardzo. Pierwszy odcinek diaksy od razu.
To jest diaksy, to jest neteryt i najwyżej, najwyżej to jest po prostu gąbka. Gąbka jest najwspanialszym i najmocniejszym tutaj dla nas surowcem, mój drogi.
E, chwila. Czy ja się dokopałem z drugiej strony? O, dokopałem się z drugiej strony naszego tego mob spawnera.
Okej.
Więc y, dobrze wiedzieć, czy za nim jest może jakieś tajne coś tutaj. Pani górnik, pani, pani kopacz, ja mam coś dla pani, pani wejdzie na górę.
Hmm. Nie, bo ja tutaj powiększam ten jeziorko dla ryb.
A to nie lepiej wiaderko i, i zrobić wodę?
Nie. Nie, bo tutaj to musi być wszystko...
Ja to, ja to zrobię, ja to zrobię. Widzę, widzę, że ty jesteś słabym rybakiem, ja tu jestem zarybiaczem.
Nie, nie, nie psuj mi ryb! Przepraszam bardzo, z której strony?
Mój stary to fanatyk, mój stary to fanatyk wędkarstwa. Zaraz ci tutaj wszystko udowodnię. Proszę bardzo, robimy sobie tak. Robimy sobie, proszę... E, nie!
Co że...
Moje, moje wiaderko!
No i teraz masz. No i widzisz.
Upuściłem.
No i widzisz, taki rybiarz z ciebie, widzę właśnie.
Przypadkowo. I teraz tak, ciach, tu woda, bierzemy.
Nie, bo ja... Nie wylewaj! Bo ja...
I tu woda.
Nie wylewaj!
Proszę na powierzchnię wypłynąć, nie przeszkadzać zarybiaczom profesjonalnym.
Ale... Ale nie... Ale nie wylewaj, bo ja tutaj chciałam przecież tego kobla zabrać.
O, proszę.
Chciałam... Hej! Ja...
Pani, pani przeszkadza w zarybianiu, rybki będą smutne.
Hej, czekaj! Przecież chodzi mi o to, że ja ten kobl chciałam z tego, z...
No to nurkuj.
No teraz będzie mi się gorzej kopało, bo chciałam zobaczyć, czy ta gąbka tutaj jest pod tym koblem.
Ale nie no. No to, no to lepiej to zrobić od dołu. Proszę bardzo.
No i cię zaleje woda?
E, no nie, bo wtedy możesz się ochronić.
Nieprawda, wszystko mi psujesz, ja tutaj sobie... Było mi dobrze, jak byłeś na dole, tam kopałeś sobie w tej jaskini czy coś, a tutaj mi wszystko psujesz, ja sobie już plan miałam i już tej jakimś wiaderkiem przychodzisz i, i, i psujesz, tylko tyle ci powiem.
Pomagam.
Nieprawda! Nieprawda!
No i proszę bardzo, karasie będą zadowolone, proszę ba- e, Przepraszam?
Idę.
Ja, a to tak beze mnie?
No a do czego mi tutaj jesteś potrzebny? Ja jestem...
Ja ci tutaj łowisko karasi zbudowałem, a ty co?
No widzisz, marnowałeś czas, kiedy ja tutaj grindowałam i polepszałam się i rozwijałam swoje umiejętności.
A to nie lepiej z kobla? Mam go dużo więcej.
Ja mam przecież strasznie dużo tego dirta.
A to okej, to ja sobie popatrzę.
E, ale...
Proszę bardzo, pracuj, pracuj. W końcu pierwsza seria na tym kanale, gdzie to nie ja muszę robić most, tylko mogę sobie odpoczywać. Proszę bardzo, rób, rób, kop, kop. Nie przeszkadzaj sobie. Ja będę nadzorował.
Jak się patrzysz, to się stresuję. A co jak spadnę zaraz?
A no to wtedy będzie B H P niezachowane w trakcie pracy. Ja zanotuję, zanotuję i zgłoszę do odpowiednim organom.
Hej, idź sobie, nie patrz się, bo się stresuję i zaraz spadnę. O!
Co, już? Koniec?
Nie, jeszcze mam staka.
<laughs> E, czy ty widzisz tych villagerów?
Nie, co się z nimi...
Jak oni chodzą?
A... Co? Nie widzę.
E, no przyjrzyj się.
O, tacy...
One jak, jak chodzą, to im się nosy trzęsą.
<laughs> Czy nie było coś takiego?
Do, dosłownie.
Nie, nie miał jakiś ten, nie było, że coś tam jesz, aż mu, aż mu się uszy trzęsą?
No to im się nosy trzęsą. Zobacz, patrz, patrz, patrz. Patrz na tego gościa, patrz.
O!
Patrz jak mu się no... Jakie oni...
Nosacze to są!
Jacy animo... Patrz, świnki tak samo.
U, czekaj, a krówki? Krów...
Patrz, świ...
Kurczaki! Chickens!
świnkom się ten ryjek trzęsie.
A czekaj, a chickens? Co robił chickens?
Ej, o co chodzi z tą grą? Ta gra jest jakaś taka, zobacz...
A co robi chickens?
Jakaś taka... Ze szczegółami.
No, co ona, co, czy ona coś robi?
E, może skrzydłami?
Skrzydłami rusza czy coś?
Halo, panie chicken, proszę się...
E,
Pro, proszę się ruszyć.
a, nie, ten chicken...
Nie no, tupta!
Tu... <laughs>
Tup, tupta w inny sposób, patrz jak tupta.
O, tupta! Rzeczywiście, tak, tak, tup, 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 tak, ten, ten, o, ślicznie, uroczo.
Hej, te zwierzęta mają normalnie i zupełnie inne animacje, to mi się bardzo podoba.
Tak, mi się...
Ale tak, nie przyszliśmy tutaj podziwiać zwierzęta, przyszliśmy tutaj okradać ludzi.
Przyszliśmy spać. No nie!
E, hej, hej, patrz, tu jest jakiś explorer.
Co? O, taki zamknięty?
Dzień, dzień dobry. <gasps> Hej, on za osiem emeraldów da nam kom, kompas do netherportalu, kompas do twierdzy, za dwadzieścia cztery emeraldy i dwa diamenty dostaniemy teleportery.
Co? O. <gasps> Uuu.
Więc hej, tu jest... A czy jest coś, za co on nam się, on nam emeraldy da? Bo z tymi emeraldami to jest tak...
A nie jakiś pan... Przepraszam, proszę pana, czy da pan... Hej, y...
Czy ktoś ma emeraldy tutaj?
nie, skarbie tutaj, skarbie!
Dobry. A, to jest, to jest wioskowy głupek, to nie.
Hej, su, hej, za dwadzieścia dwie marcheweczki dostajemy emeraldę tutaj od pana, y, od pana rolnika.
Czyli co, jego własne marchew- marcheweczki mu sprzedamy?
Tak?
Poczekaj, bo tu są jeszcze inni. Tu jest jakiś koleś. Panie spawacz, a nie, on za emeraldy mi tylko da jedzonko. Znaczy zbrojkę. Tutaj też. Jest bardzo dużo wioskowych głupków. Oni nam tutaj nic nie dają.
Patrz! Patrz! Ej, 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 słyszysz mnie?
Co?
Tutaj za trzydzieści dwa tego, ym, tego mięsa brudnego, obrzydliwego też jest.
Co? O, super, super, super. Tylko musielibyśmy mieć spawner. A, te, a ty?
Wiesz co, jest jedno...
Za papier! Mamy papier, możemy mu dać. Pa Masz?
Ja, ja mam papier! Mam cztery.
A to dwadzieścia cztery potrzebujemy.
Ale to da się zrobić. To się da wszystko zrobić, słuchaj. Łóżka!
Wiesz co, mnie bardziej martwi to, że y, tutaj, żeby coś ich nie zaatakowało, nie wiem, jakiś brzydki, okropny zombiak, który by przyszedł na przejażdżkę.
A bierzemy łóżka, bierzemy łóżka.
Co, co bierzemy?
Łóżka.
E, chcesz im okraść łóżka?
No nie no, żebyśmy się spawnowali w odpowiednim miejscu.
Nie no, to naciśnij tutaj, o.
To może, może poczekajmy na noc tutaj.
Tak, ja też tak mi się wydaje i zróbmy sobie tutaj swój domek.
Bo tu jest tak. Tu jest upgrade gear.
Osiedlimy się w końcu na jakimś, w jakimś mieście tutaj.
Hej, jest jeszcze jedna ważna kwestia.
Co?
Gdzieś tutaj, w tym miejscu jest gąbka.
No? No? Jest, ale słuchaj, ja to proponuję najpierw może spróbować jakoś...
Może w fontannie.
Daki!
Tak?
Żeby ogarnąć tutaj, żeby nikt ich nie zaatakował, bo słuchaj, jak coś ich zaatakuje, to...
Ale mają, mają golema.
No golem taki, wiesz, niby taki napakowany, niby taki ziomeczek, niby taki chojrak, niby taki tutaj byczek, ale ja nie jestem do końca co do niego pewna. Pytałeś się go o pracę, jak ją dostał? Nie wiadomo, bo nic nie potrafi powiedzieć.
No nie wiem, wygląda, wygląda na twardego, więc ja, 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 bym mu, ja bym mu ufał.
Ja nie wiem. Ja bym mu nie ufała. Zobaczysz, zobaczysz, jak będzie najazd jakiś, jak się zespawnują normalnie, z, nie wiem, z chmur zlecą ci illagerzy, to będziemy mieli problem.
Skąd emeraldy?
Zobaczysz.
Mo- może powinienem się na dół skopać? Kopie, kopiemy w dół? Zobaczymy, co tutaj jest.
Nie słuchałeś mnie o mojej przygodzie o illagerach, prawda?
Słuchałem cię bardzo, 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 bardzo.
To co powiedziałam? Skąd, poczekaj, skąd yy, skacz, będą skakać villagerzy? Masz A, B i C. Nie ma telefonu do przyjaciela.
E, tak?
No, skąd mają? A.
No A, B i C.
A. Będą spadać z drzew. B. Będą się spawnować. Y, C. Będą spadać z chmur. Y, D. Będą spadać z domów. Tik-tok, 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 tik-tok.
E,
Niestety, przepraszam pana, dostaje pan karę w takim razie złego chłopaka, który mnie nie słucha.
ale nie. Patrz, jak tu jest płytko.
I pan też ten, stracił milion. Dziękujemy bardzo.
Tu nic nie ma, zobacz.
No tak, to gąbka prawdopodobnie jest gdzieś tutaj w domach ukryta, no.
Niemożliwe.
Na sto procent!
Nie ma opcji. Musi być gdzieś tu.
Wiesz co, gdybyś ty mnie...
Ja nie odpocznę, dopóki jej nie znajdę.
Gdybyś ty mnie czasami słuchał, to ty naprawdę byś wyszedł po prostu czasami dobrze, tyle ci powiem.
Hej. Po pierwsze, idziemy spać.
Ale nie mamy łóżek.
A po drugie, właśnie wymyśliłem idealny sposób na znalezienie gąbki. Perfe... A...
Ale my nie mamy łóżek.
Chyba im przeszkodziliśmy.
No tak! Nie mamy <laughs> łóżek.
Chyba im prze... To ja może... To ja może... To ja może... E, przepraszam.
Tam też nie ma. Nie bij ich, bo golem zobaczy.
Czemu ich... Czemu ich tyle tutaj jest?
No, po prostu jest za dużo villagerów do łóżek. No wiesz, proporcja komuś się, no, zepsuła po prostu.
Gdzie tu są jakieś...
Miałeś ten wspaniały plan.
Nie ma tu żadnego...
Zapomnij o łóżkach, mów mi o planie.
Patrz, patrz, uwaga. Mój, mój wspaniały plan
Też mi się wydawało, że tak gdzieś jest gąbka.
e, polega... Nie, nie, tu nie ma gąbki.
A jaki?
Ja mam inny plan. A może, a może jest gąbka? Poczekaj.
No właśnie mi się wydawało, że tutaj jakby ten...
Poczekaj, poczekaj, czekaj. A jakbym zrobił tak?
Nie.
Nie ma gąbki?
Pyk. Ale patrz, ale patrz, ale patrz.
No.
Ja to wykopię.
Aha.
To jest mój pomysł.
No.
E, muszę tylko się...
O! Znalazłam ten łóżko.
E, gdzie?
No bo jak się w ten... Jak się w dzwonek zadzwoni, to oni się budzą. Wiesz o tym?
O, no to ja czekaj, to ja też sobie spawn set zrobię.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zadzwoń.
Ja ich w ogóle wygonię, proszę bardzo. O, respawn point set. Mamy w takim razie e, respawn. I teraz patrz, teraz patrz, teraz patrz, teraz patrz.
Ale ja spałam przecież, co tutaj mnie tykasz? Co, na co mam patrzeć?
Teraz patrz.
Co? Co? Co?
Rozwalam szkło.
Ale po co?
I woda leci w dół.
Mhm.
I teraz ja tą wodą schodzę na dół.
A po co?
I sprawdzam, czy od dołu coś widać.
Czoklet!
Tak?
Zanim gdziekolwiek zajdziesz, czy zostawiłeś wszystkie swoje rzeczy w skrzynce?
Nie.
Czoklet! To wracaj tutaj na górę i zostaw te rzeczy w skrzynce.
Czy coś tu widać?
Słyszysz mnie?
Już, tak? Sekundę.
Weź zostaw te rzeczy w skrzynce. Tutaj mamy piękną, pustą, po prostu pojemną skrzynkę, w której możesz zostawić wszystkie swoje kwestie, a nie żebyś...
O. O.
Czoklet, proszę cię.
Nic, nic tu od dołu nie widać. Czoklet sprawdził. Profesjonalny sprawdzacz sprawdził.
Czy możesz zostawić wszystkie swoje rzeczy w tej?
Nie mamy tu skrzynki, mamy skrzynkę na naszej wyspie.
Jest skrzynka tutaj! O, patrz, no tutaj jest jedna skrzynka, którą widziałam. Patrz, to jest skrzynka. Zostaw tu rzeczy. Wszystkie.
A, proszę bardzo.
Ja też zostawię.
O. O.
E.
E.
Dobra, wezmę trochę swoich rzeczy.
Po co ci tu kamie- po co tu kamienie wkładasz?
No bo...
Nie, diament, nie mam miejsca na diamenty, bo tu kam- kamień mi do, do skrzynki włożyłaś.
<laughs> Kamienie też są ważne.
Wcale nie.
Hmm.
O. O. I jeszcze rzeczy, które mogą mi tu się przydać. E, to w sumie... Wiesz co, ja mam inny pomysł.
Hmm.
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam lepszy pomysł. Gdzie tu jest... Czy, czy, czy jest tu gdzieś crafting?
Nie zauważyłeś. Nie, idź tam.
Już idę, już idę. Już i, już idę, poczekaj, bum.
Idź.
Bum. I zrobię teraz tak. I tak. I, mi, i się teraz zobacz, wszystko mieści. O, o, o.
Patrz. To dla ciebie jest.
Proszę bardzo, dla ciebie obrzuciłem cię kwiatami.
O, z Narodowego Dnia Dziewczyny?
A, narodowy, a tak, bo dzisiaj jest Narodowy Dzień Dziewczyny. Znaczy nie narodowy, to jest ogólnoświatowy Dzień Dziewczyny.
A, tak, tak.
Bo nar- narodowy to nie, to nie działa tak narodowo.
A,
No ale słuchaj, i tak będziemy kończyć ten odcinek, więc chodź.
<laughs> A mogę cię zrzucić?
Chodź, nie, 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 nie zrzucaj mnie.
A mogę cię zrzucić na koniec odcinka?
Mam, mam dla ciebie prezent tam, tam, po tamtej stronie, na, na Narodowy Dzień Dziewczyny.
A, na Ogólnoświatowy Dzień Dziewczyny.
Na Ogólnoświatowy Dzień Dziewczyny.
O! Spadłam! Prawie. No weź, jesteś taki no, ogromny jesteś, taki szeroki jesteś, idź tam.
Idę, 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 idę. Więc, moi drodzy,
Przestraszyłeś mnie, jesteś taki szeroki, że nie mogłam mieć prawie miejsca dla siebie i bym spadła z mostu i co byś wtedy zrobił? Byłoby ci przykro, że mnie już nie ma na serii.
moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona e, i ogólnie to... E, czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź.
Gdzie ten prezent dla mnie?
Nie, nie zrzucaj mnie, to tylko żart mój działa, że ja ciebie zrzucę.
Nie, nie, ja cię nie zrzucam. Na, e, na Ogólnoświatowy Dzień Dziewczyny dostajesz możliwość zrzucenia mnie.
No. No. Nie chcę, bo to tylko jest śmieszne, jak ty nie wiesz i się...
Okej, dobra, to nie dostaję żadnego prezentu. Okej, wszystko jasne, wszystko ogarnięte. Moi drodzy, oszczędziłem dzisiaj setki złotych na prezencie z okazji e, Ogólnoświatowego Dnia Dziewczyny, e, więc...
A to jest taki dzień dziewczyny, że, że wiesz, w związku, takiej relacji, nie że dziewczyny jako baba, tylko że dziewczyny jako...
Że, że, że girlfriend, a nie, a nie, a nie girl.
Tak, girlfriend. Tak, dokładnie.
Tak więc... E, dobrze, zezwalam, proszę, z okazji Dnia Dziewczyny możesz mnie bić. E, widzimy się w kolejnym odcinku!
Nie.